Takie pytanko. Czy Polacy mają poczucie humoru?
Zależy kiedy. Zależy kiedy, w jaki dzień, no to no nie wiem, od czego to zależy.
Jeżeli zachodzi konieczność, to się śmiejemy, no jak nie. A w tej chwili no nie ma się z czego śmiać. Chyba że z naszej ekipy rządzącej.
Jak pani myśli, jesteśmy narodem smutnym czy wesołym?
Bardzo smutnym. <laughs> Bardzo smutnym. Wszyscy narzekają na co się da. Nawet jak nie ma czasami powodu.
Proszę powiedzieć, co panią rozśmiesza na co dzień?
Ojejku, co mnie rozśmiesza? Sama nie wiem. No jakieś takie sytuacje, takie codzienne, nie wiem.
Czy Polacy lubią się śmiać?
No nie wszyscy. Są ponuracy i są, ale w większości nie.
Myślę, że za mało. Na pewno za mało się śmiejemy i szkoda, bo naprawdę jak się widzi u kogoś uśmiech na twarzy, to samemu też na pewno jest to wiele, wiele łatwiej i lżej.
Nie zawsze i nie wszyscy.
A pani?
A ja tam zależy, jak mam z czego, to się uśmiecham.
Nie no każdy lubi się przecież pośmiać, nie? Polacy lubią się śmiać, przynajmniej jest taka moja opinia. Nie wiem, jak ją wytłumaczyć, ale tak myślę.
A jaki jest sposób na to, żeby się częściej śmiać?
Uwierzyć w siebie, pomyśleć, co jest ciekawego dzisiaj, co jest we mnie ciekawego i nastawić się po prostu pozytywnie.
Z czego się Polacy śmieją, nie mam pojęcia.